W moim przekonaniu są to takie zasady. Jak Państwo widzicie, one częściowo jakby pokrywają się z tymi zasadami Huntingtona, natomiast no, nie do końca. Jest to moim zdaniem zespół cech, który można nazwać typem integralnym. Co to znaczy? To jest takie pojęcie będące pewnego rodzaju instrumentalnym uogólnieniem, stanowiącym punkt odniesienia. To znaczy nie każdy konserwatysta będzie jakby wyznawał te zasady, natomiast generalnie jeśli weźmiemy konserwatystów wszystkich, to w tym schemacie czy w tym stylu myślenia będą się mieścić. Oczywiście w różnych nurtach treść tych zasad będzie w różny sposób, czy w różny, z różną intensywnością odzwierciedlana. Niektóre nurty niektórych z tych zasad mogą nie uznawać, czy mogą z nimi polemizować. Zresztą, jak Państwo wiecie, konserwatyzm, konserwatyzm nie jest nurtem jednolitym i wewnętrznie, wewnętrznie podzielonym. Czy można używać takiego modelu integralnego? Oczywiście można, on jest potrzebny, ponieważ pełni, pełni, pełni rolę pewnego kanonu wyznaczników, według no, którego to kanonu w większym lub mniejszym stopniu możemy uwzględnić całe spektrum poglądów konserwatywnych. Takie modele są, są to twory poznania pewnego intelektualnego, powiedzmy, zatem rzeczywistości politycznej, zatem nie są wiernym odzwierciedleniem tej rzeczywistości, jednakże pomagają nam tę rzeczywistość zrozumieć czy usystematyzować w ten czy inny sposób. Na ogół konserwatyzm datuje się na po rewolucji francuskiej, jego początek na po rewolucji francuskiej, okres porewolucyjny. W moim przekonaniu konserwatyzm wówczas zyskuje tylko nazwę i staje wobec, wobec nowej rzeczywistości, rozpoczynając samodefiniowanie, rozpoczynając jakby budowę, budowę teorii, doktryny. Proces powstawania tego kierunku łączy się bardziej z umasowieniem polityki i filozofii politycznej w dobie oświecenia niż z powstaniem liberalizmu, jak na ogół konserwatyzm jest związany. Notabene no, ta opozycja wobec liberalizmu sytuuje również konserwatyzm w sytuacji, w której staje się tylko i wyłącznie oponentem wobec jakiejś dominującej doktryny. Jak się wydaje, konserwatyzm po prostu w stylu myślenia był do czasów rewolucji, rewolucji francuskiej wszechobecny i nie było potrzeby go nazywania czy w jakiś tam sposób budowania teorii. Natomiast porewolucyjne umasowienie polityki i filozofii politycznej, ogólnie rzecz biorąc, spowodowało, że powstaje zarówno liberalizm jako pewien kierunek polityczny, jak i konserwatyzm jako pewien kierunek polityczny. W dalszej kolejności wyłoni nam się socjalizm jako jeden z tych trzech głównych, jako kolejny z tych trzech głównych nurtów politycznych. A więc zarówno konserwatyzm, jak i liberalizm w rozumieniu ruchów politycznych wiążą się ściśle z procesami emancypacyjnymi i narodowościowymi osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Uwaga, to może się wydać, wydać truizmem, ale warto o tym pamiętać, bowiem no, konserwatyzm należy postrzegać po prostu jako filozofię naturalnej ciągłości, ciągłości dziejów czy ewolucyjności nawet zmian. Jest to filozofia tłumaczenia rzeczywistości, a nie konstruowania rzeczywistości. Dopóki ta rzeczywistość no, nie spotkała się z tak radykalnymi nurtami, jakimi są, były liberalizm, czy nadal jest oczywiście liberalizm i socjalizm, dopóty nie musiała budować żadnej, żadnej koherentnej nawet teorii. Jest to wreszcie filozofia w jakimś sensie, można powiedzieć, afirmacji rzeczywistości. Myśl bowiem konserwatywna nie wyznacza ani w postaci postulatu, ani w postaci jakiejś tam spodziewa- ideału spodziewanej rzeczywistości ostatecznego celu dziejów, który wieńczyłby działania ludzkie. To jest domena właśnie nurtów liberalnych i socjalistycznych. Ani na początku, ani na końcu ludzkiej drogi nie sytuuje żadnego złotego wieku, od którego byśmy się oddalali, bądź do którego byśmy się specjalnie przybliżali. Rewolucja francuska jest tym wyraźnym symptomem przerwania właśnie ciągłości dziejów i zakłócania pewnych naturalnych procesów. Zresztą Mannheim wspomniany już twierdził, że mamy do czynienia z nagłym załamaniem się społecznych nośników stylu, stylu myślenia, e, mianowicie tymi nośnikami jest arystokracja, a co za tym idzie, pociąga to za sobą nagłe załamanie samego stylu myślenia. E, Po pierwsze, należałoby powiedzieć, że to załamanie nie jest nagłe. Rewolucja francuska jest apogeum pewnych procesów, a nie zwieńczeniem pewnych procesów w gruncie rzeczy, a nie, a nie czymś, co początkuje. Druga sprawa, pytanie, co jest pierwsze, co jest przyczyną, a co jest skutkiem. Pytanie, czy to właśnie Załamanie, załamanie nośników stylu myślenia powoduje załamanie samego stylu myślenia, czy załamanie stylu myślenia powoduje załamanie nośników myślenia, a więc inaczej mówiąc, czy pewne prądy intelektualne nie doprowadziły najpierw do dezintegracji właśnie owej grupy społecznej, owego nośnika, o którym tutaj Mannheim wspomina, a dopiero potem nastąpiło załamanie samego, samej grupy społecznej. Fakt faktem, od rewolucji francuskiej najrozmaitsi myśliciele, czy to Burke, czy Maistre, czy Tocqueville, czy Le Bon, czy Ortega y Gasset, przedstawiali szereg różnorakich interpretacji zmagających się z problemami rozpadu dotychczasowego ładu, zagrożeniem ze strony radykalnych sił. Można wskazywać także na powojenne rewolucje społeczne, polityczne, gospodarcze, narodową czy kulturalną, na przykład społeczną, która wiąże się, wiąże się z migracjami, z dekolonizacją i tak dalej, czy ekonomiczną siłą przyciągania krajów europejskich i zmianą struktury społecznej w ogóle w Europie, czy też polityczną, to jest pokolenie sześćdziesiąt osiem, prawda, czy, czy ewentualnie pokolenie Wietnamu w Stanach Zjednoczonych, kultura, kultura ta sama, rewolucja gospodarcza czy narodowa związane z rewolucją polityczną, dotyczą konfliktów zachodzących w strukturze ekonomicznej, a więc konfrontacją pomiędzy gospodarką wolnorynkową a interwencjonizmem państwowym, jeśli chodzi o gospodarkę. Natomiast jeśli chodzi o, jeśli chodzi o narodową, to no, można powiedzieć zmagania z utratą w jakimś sensie tożsamości narodowej w dłuższym okresie czasu, czy wreszcie rewolucja kulturalna, starsza może od tych pozostałych, polegająca na załamaniu cywilizacyjnym, a więc cywilizacja właściwie utraciła swój cel, do którego do tej pory zmierzała. Przechodząc do Polski, warunki zaborowe niewątpliwie uformowały, a jednocześnie zniekształciły pewien charakter polskich partii i nurtów politycznych, w tym oczywiście także konserwatyzmu. Po upadku zresztą powstania listopadowego Centrum Życia Politycznego przesunęło się na emigrację, to też ma swoje, swoje znaczenie, ale w głównych założeniach konserwatyzm polski mieści się, można powiedzieć, w ogólnym nurcie konserwatyzmu europejskiego, którego zresztą ojciec duchowy Edmund Burke był politykiem i myślicielem znanym w Polsce i czytanym, filozofem politycznym również. Konserwatyzm polski nie stanowił jakiegoś zwartego obozu politycznego właściwie po czasy autonomii galicyjskiej i działalności Gołuchowskiego prowadzącej do uformowania rządzącego obozu konserwatywnego. Odmienność treści zresztą polskiego konserwatyzmu wynikała zarówno z okoliczności powstania w dziewiętnastym wieku, a więc okoliczności zaborowych, ale nie przesądzała o jakiejś oryginalności polskiego konserwatyzmu pod względem zasad ideowych i światopoglądowych. Oczywiście Konkretne rozwiązania były już specyficznie polskie. Natomiast ta treść ideowa, ów model, o którym tutaj mówimy, właściwie pokrywało się z tym, co jest, czy nie wykraczało poza obręb tych zasad, o których tutaj mówimy. Specyficzna sytuacja Polski wyrażała się również w tym, że mieliśmy do czynienia z, no, z zaborami, a więc z nieistnieniem państwa. Tutaj nacisk zatem myśli konserwatywnej przesunął się z kategorii państwa, które jest, która to kategoria jest dla konserwatystów jedną z naczelnych, na kategorię narodu.